Witajcie w Holokronie. O naturze mocy jako zjawisku i jej wpływu na świat galaktyki było już na kanale mówione nie raz. Jednakże dziś skupimy się na samej istocie mocy, a konkretniej na jej mrocznej odmianie zwanej ciemną stroną mocy. Czym tak naprawdę jest i co stanowi jej jestestwo? Przekonajmy się. Materiał dotyczyć będzie legend, które garściami czerpią z kanonu, dodając nieco nowych informacji. Zapraszam. Wpierw nieco ogólnikowo. Ciemna strona mocy zwana była niegdyś jako Bogan lub Boga, bo tak nazywali ją starożytni wrażliwi na moc użytkownicy mocy na Tytonie. Ci, którzy używali ciemnej strony, byli znani jako Darksiderzy, czy po prostu adepci ciemnej strony, a czasami również jako mroczni Jedi, o ile nie byli powiązani z żadną organizacją zrzeszającą takowych użytkowników, jak na przykład Sithowie. W przeciwieństwie do Jedi, którzy używali jasnej strony mocy, Darksiderzy czerpali moc z surowej emocji i uczuć, takich jak gniew, nienawiść, chciwość, zazdrość, strach, agresja, megalomania i niepohamowana niczym pasja. Ciemna strona miała tendencję do powolnego, lecz nieuniknionego zacierania się prawdziwego charakteru użytkownika, który ustępował wypaczonej naturze zepsutej mocy. Innymi słowy, ciemna strona w przenośni, a czasami dosłownie, pochłaniała duszę. Od Banr, starożytny mistrz Jedi żyjący 5000 lat przed rokiem zerowym, o naturze ciemnej strony mówił tak. Zło zaczęło się w czasach poprzedzających znane zapiski historii, kiedy magowie stali się królami i bogami, używając mocy ciemnej strony. Słabe umysły zawsze były gotowe do posłuszeństwa temu, kto dzierżył wielką moc. Ci, którzy poznali nauki ciemnej strony, szybko zaczęli wykorzystywać tą słabość, głównie po to, by rozpocząć wojnę. Ciemna strona wciąż narastała, jak burza, pożerając całe światy i całe systemy gwiezdne. Ci, którzy opanowali ciemną stronę, stali się ciemną stroną. Uwolnili zniszczenie dla samolubnego zysku. Ograbili narody, zniszczyli całe cywilizacje. Niektórzy z nich, wstyd powiedzieć, byli Jedi. Ciemna strona była aspektem mocy, metafizycznej energii, która spaja galaktykę. Pierwszymi znanymi użytkownikami ciemnej strony byli starożytni Rakatanie, którzy podbili dużą część galaktyki około 30 tysięcy lat temu. Rasa ta była w stanie wykorzystać ciemną stronę do tworzenia niespotykanych w ich czasach inżynieryjnych wyczynów, takich jak hipernapęd czy gwiezdna kuźnia. Jednak nieskończone imperium Rakatan ostatecznie upadło, gdy ci stracili połączenie z mocą. Ale o tym dowiecie się już z innego odcinka.
Gdy starożytni badacze mocy spotkali się na Tytonie, aby omówić naturę i aspekty mocy, doszli do wniosku, że istnieją dwie strony tej samej energii – Ashla i Bogan. Początkowo grupa ta założyła zakon Jedi, poprzednika zakonu Jedi. Zakon ten opowiadał się za używaniem obu stron mocy i kładł duży nacisk na utrzymanie równowagi między nimi. Jednak podczas inwazji Rakatan na Tytonie skutki i wymagania wojny zmusiły Jedi do odrzucenia równowagi. Po pokonaniu wroga główna grupa Jedi chciała wrócić do poprzedniego nauczania o równowadze, jednak po zobaczeniu okropności Rakatan dzierżących ciemną stronę, niektórzy Jedi chcieli zabronić używania Bogana i skupić się tylko na Ashli. To pierwszy znany rozłam, który zapoczątkował odwieczny konflikt między dwoma stronami mocy. Te dwie grupy starły się na planecie w trwającym od dekady konflikcie znanym jako Wojny Mocy Tytona. W następstwie wojny wyznawcy Ashli rozwinęli zakon Jedi, podczas gdy wyznawcy Bogana pozornie zniknęli z historii. Ciemna strona nie stanowiła ponownie znaczącego zagrożenia aż do 24 500 roku podczas pierwszej wielkiej schizmy zakonu Jedi. Wtedy to wielu znanych Jedi przeszło na ciemną stronę, chcąc odkrywać wszystkie tajniki mocy, a nie jedynie te narzucane przez zakon. I chociaż mroczni Jedi zostali ponownie pokonani i ostatecznie wygnani, to właśnie ten konflikt pozwolił na stworzenie trwałej organizacji ciemnej strony, ponieważ ci wygnańcy byli poprzednikami Sithów. Przejdźmy jednak do sedna, czyli natury ciemnej strony mocy, która niegdyś była wyrażana takim oto starożytnym symbolem. Różnica między ciemną i jasną stroną wydawała się polegać na tym, jak czują się ci, którzy ją odczuwają. Czasami jasną stronę opisywano jako płynącą rzekę, kojącą, stałą, z ukrytą siłą. Natomiast ciemna strona została opisana jako ryczący ogień, jasny, potężny, uwodzicielski i potencjalnie niebezpieczny. Darth Revan i Darth Bane wspomnieli o różnicy między dwoma stronami mocy. Twierdzili, że podczas gdy jasna strona reprezentuje współczucie i spokój wszystkich istot galaktyki, ciemna strona koncentruje się na indywidualnej pasji i sile. Wspomnieli również, że podczas gdy jasna strona dotyczy utrzymania status quo, ciemna strona dotyczy zmian i ewolucji. Ciemna strona była postrzegana jako droga do realizacji samolubnych celów, chociaż wielu mrocznych stronników, których oskarżono o taki egoizm, twierdziło, że ciemna strona jest po prostu środkiem do osiągnięcia celu, jaki by on nie był. Jednym z najbardziej godnych uwag przykładów był Anakin Skywalker, Jedi, który przyjął ciemną stronę z zamiarem uratowania życia swojej ukochanej. Ciężko o bardziej dramatyczny i nieegoistyczny akt, chociaż oczywiście można zakładać, że zrobił to po części również dla siebie, nie chcąc tracić ważnego elementu swojego życia i tożsamości. Wielu uważało, że ciemna strona jest uzależniająca, a jej użytkownicy nie mogą oprzeć się jej przyciąganiu, im bardziej byli jej poddawani. Nawet gdy ich fizyczne ciała powoli rozpadały się, użytkownicy ciemnej strony stawali się potężniejsi w mocy.
Jednak niektórzy użytkownicy, tacy jak Mara Jade, zauważyli, że korzystanie z ciemnej strony było kwestią praktyczną, ponieważ moc, którą zapewniała ta ścieżka, była po prostu bardziej wydajna. Podobnie jak jasna strona, ciemna była często traktowana jako na wpół świadomy byt, mający celowe, choć nieznane nikomu projekty. Niektórzy, zwłaszcza Vergere, wysnuli teorię, że nie ma czegoś takiego jak ciemna strona, a jedynie wrogie intencje użytkownika, ponieważ większość użytkowników ciemnej strony już miała negatywne intencje lub padła ofiarą pokus absolutnej władzy i dominacji. Darth Sidious zasugerował również, że tak naprawdę istnieje tylko jedna moc, która jest ponad takimi rzeczami jak pozytywne i negatywne, czarne i białe, dobre i złe. Stwierdził, że jedyną różnicą było to, że Jedi postrzegali moc jako moc samą w sobie, podczas gdy Sithowie wierzyli, że jest ona środkiem do uzyskania władzy. Tej teorii sprzeciwiał się żarliwie mistrz Yoda. Ponadto Darth Plagueis wierzył, że istnieją wyraźne różnice między energiami jasnej i ciemnej strony, a także odmienne sposoby czerpania z każdej z tych stron. Ciężko określić moment przejścia na ciemną stronę. Sithowie nazywali to oświeceniem. Jednak żadne zapisy nie wyjaśniają dokładnie, w jaki sposób następuje przejście na ciemną stronę mocy. Dla niektórych ciemna strona była niezwykle atrakcyjna i prawie niemożliwa do odrzucenia. Za każdym razem, gdy osoba zestrojona z mocą wzywała ciemną stronę, coraz bardziej uzależniała się od potęgi, którą przynosi mrok. Zepsuty wpływ ciemnej strony może w pewnych momentach przejąć kontrolę nad użytkownikiem. Niektórzy zaś wierzyli, że ciemna strona była bardziej hojna niż jasna, ponieważ zapewnia potęgę, siłę i determinację. Wielu pierwotnych mrocznych Jedi w wielkich schizmach zakonu trzymało się tego pomysłu i uważało, że ograniczanie się do słabszej interpretacji mocy jest głupotą. Niektórzy przeszli na ciemną stronę ze względu na naturalny związek z samą mocą. W niektórych przypadkach Jedi, którzy mieli ograniczoną kontrolę nad jasną stroną, stwierdzili, że ich moc i naturalny talent są znacznie silniejsze, gdy będą po stronie mroku. Inni Jedi upadli, ponieważ widzieli w jasnej stronie niekończące się zasady, których wymagali Jedi. W ciemnej stronie zaś widzieli pasję i wolność, która przy okazji może szybciej zakończyć odwieczne konflikty, których pacyfizm i nieskończona cierpliwość Jedi nie były w stanie rozstrzygnąć. Wielu wierzyło, że ciemna strona jest niezbędna, by w pełni zrozumieć istotę mocy. Inni zaś nie mieli często takiego wyboru, bowiem ciemna strona była pierwszą naturą tej potęgi, z jaką się zetknęli, nie poznawszy wpierw jasnej strony. Jeszcze innych przejście na ciemną stronę było naznaczone osobistą tragedią lub bycie wystawionym na działanie Nexusa ciemnej strony. Chociaż przeszłość i sytuacje bywały różne, to prawie wszyscy, którzy przeszli na ciemną stronę, zrobili to, ponieważ stanęli przed wyzwaniami i trudnościami, których jasna strona nie była w stanie pomóc im przezwyciężyć. Zmiany, jakie przeszły te osoby, które doprowadziły je na ciemną stronę, były wyraźnie wynikiem ich dotychczasowych doświadczeń życiowych oraz ich chęci lub niechęci do opierania się siłom emocjonalnym, które wpływały na ich decyzje. Wśród najpotężniejszych z tych sił emocjonalnych są strach i gniew, ponieważ obie te siły mogą prowadzić do nienawiści, która, jak przestrzegał Yoda, zawsze była tylko jedynie krokiem ku królestwu ciemnej strony. Strach był najczęściej punktem wyjścia w ześlizgiwaniu się na ciemną stronę, ponieważ niczym zaraza mógł szybko i gwałtownie wpłynąć na jednostki, grupy, całe populacje miast, a nawet planety. Niczym strumień, który staje się wzburzoną rzeką, w naturalny sposób prowadzi do gniewu, chaosu i nieokiełznanej mocy, jeśli nie słabnie. Kiedy w ten sposób pozwalano strachowi zaognić się i pozostać niekontrolowanym, mógł on utrzymać się i stworzyć koncentrację energii ciemnej strony. Ci, którzy byli wrażliwi na moc, potrafili, często z wielką łatwością, wykryć takie koncentracje. Omówmy teraz samą korupcję, którą wywołuje ciemna strona. Mrok, podobnie jak silny, uzależniający narkotyk, wpływa nie tylko na umysł użytkownika, ale także na wygląd. Gdy człowiek zanurza się głębiej w ciemną stronę, jej złowroga siła odbija się na ciele. Darth Bane wyjaśnił, że przyczyną tej fizycznej degradacji było to, że ciału i kościom brakowało wytrzymałości, by w nieskończoność kierować ogromną mocą ciemnej strony. Revan wyjaśnił również, że podczas gdy nauki jasnej strony były poświęcone zapobieganiu zmianom fizycznym, zmiany ciemnej strony musiały zostać zaakceptowane przez Sithów, w przeciwnym razie poniosą porażkę z powodu prób umiaru. Wielu użytkowników ciemnej strony doświadczyło zmiany pigmentacji swoich oczu, ponieważ ich normalny kolor zmieniał się w świetlisty, siarkowo-żółty, krwisto-czerwony lub ciemnopomarańczowy, zwykle z ognisto-czerwonymi obwódkami wokół tęczówek. Dalsze przemiany mogą również zmienić biel oczu na czarny lub czerwonawy, a także skórę wokół oczu. Najpoważniejsze zmiany sprawiały, że mroczna strona wydawała się szybko postarzać, ponieważ skóra traciła pigmentację, stawała się blada i cętkowana, żyły stawały się coraz bardziej widoczne, a włosy traciły kolor. W pewnym momencie głos użytkownika mógł również ulec zmianie, stając się o kilka tonów niższym i bardziej chrapliwym. Efekty ogólnie postępowały z czasem i kontynuowały zanurzanie się w ciemną stronę, ale nie wpływały od razu na wygląd. Niektórzy też nie zawsze mieli widoczne oznaki wpływu mroku na ich ciała. Z czasem zaś zepsucie może wykraczać poza zwykłe szczegóły kosmetyczne i bezpośrednio osłabiać zdolności fizyczne. Król Omin z Onderonu był biegłym czarownikiem Sithów przez większość swojego życia, lecz ciemna strona trzymała go pod degradującym wpływem, aż w końcu stał się niezdolny do poruszania się i potrzebował wsparcia egzoszkieletu cyborga, aby przeżyć. Innym, skrajnym przypadkiem zepsucia ciemną stroną był Darth Zash, którego rozległe badania nad ciemną stroną doprowadziły do ogromnej fizycznej degradacji i ostatecznie do śmiertelnego stanu. Najgorszym przypadkiem tej transformacji był Darth Nihilus, który został całkowicie pochłonięty przez ciemną stronę, zarówno psychicznie, jak i fizycznie. W końcu stał się aberracją ciemnej strony, która istniała tylko po to, by konsumować życie.
Ciemna strona może mieć jeszcze większy wpływ na umysł, ponieważ użytkownik często przestaje ufać ludziom i szybko wpada w gniew. Dalsze zanurzanie może nawet doprowadzić do szaleństwa. Należy jednak zauważyć, że osoby, które oszalały, były w złym stanie psychicznym lub przeżyły traumę jeszcze przed ich nawróceniem na mrok, a ciemna strona po prostu pogorszyła ich stan. Chociaż ciemna strona mogła zniszczyć ciało, była również zdolna do jego podtrzymywania. Nienawistne, namiętne, zdeterminowane energie ciemnej strony były tak potężne, że mogły zapobiec śmierci ciała, które dla normalnej istoty było daleko poza punktem śmierci. Król Adas z Korribanu przetrwał prawie 3 stulecia. Darth Sion, który ciężko cierpiał podczas Wielkiej Wojny Sithów i wojny domowej Jedi, wyglądał jak chodzące zwłoki. Jednak jedynie dla nielicznych ciemna strona była ścieżką do prawdziwego zachowania ciała bez fizycznego rozkładu. Ponieważ ciemna strona często kojarzyła się z nienawistnymi emocjami, użytkownicy mroku byli przedstawiani w galaktyce jako dzicy i źli. Zakon Jedi robił co mógł, byle tylko wykorzenić ciemność z galaktyki. Wielu, zwłaszcza ci, którzy przyjęli ciemną stronę, wierzyło, że jest to wynikiem strachu. Często ci, którzy wyznawali to przekonanie, patrzyli z góry na Jedi i innych ludzi, krytykując ich za tchórzostwo i bezczynność. Wielu Sithów, a nawet kilku Jedi kpiło z zakonu, twierdząc, że stara się on zrozumieć moc, jednocześnie odmawiając studiowania wszystkiego, co ma do zaoferowania. Twierdzili, że Jedi badali pojedynczą warstwę mocy, podczas gdy oni kopali głębiej, rozumiejąc i ewoluując. Darth Sidious twierdził, że Sithowie objęli wszystkie aspekty mocy, a nie tylko dogmatyczny pogląd Jedi. Darth Nox z kolei stwierdził, że tym, co jednoczy Sithów, było to, że nie tłumili swoich emocji i przyjmowali wszystko, na co pozwalała moc. Niektórzy użytkownicy ciemnej strony po zabiciu eksplodowali w wybuchu niebieskiej energii. Inni zaś zdawali się rozpływać w mroku. Pozostaje tajemnicą, dlaczego te osoby zginęły w taki, a nie inny sposób. Być może ma to związek z indywidualnym charakterem. To wszystko na dzisiaj. W kolejnym odcinku opowiem Wam o poszczególnych stopniach przechodzenia na ścieżkę mroku i jak wyglądał cały ten proces, a także o manifestacjach ciemnej strony i jej konkretnych umiejętnościach. Omówimy także poszczególne organizacje, którymi kierowała ciemna strona. Dziękuję za oglądanie, proponujcie tematy odcinków w komentarzach. Ja dziękuję patronom za wsparcie i oczywiście niech potęga ciemnej strony mocy zawsze będzie z Wami. Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Dziękuję Wam i niech moc zawsze będzie z Wami.